Nagle pani właścicielka chyba, albo ktoś bliski właścicielowi zauważył, że jesteś naprzeciwko. I nagle, o kurwa, to on. Krzysiek, zacznij sprzątać, wiesz.
Witam Państwa bardzo serdecznie z Giżycka, czyli ze stolicy polskiego żeglarstwa. I co nas tu sprowadza? Oczywiście temat ulubiony, temat kebabowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, jest pita.
Jest pita, jest nutella, jest bułka, wszystko jest.
Kozak. Dobra.
Na talerzu.
To ja wezmę mieszany, mieszany pita, mała.
Proszę sobie wziąć jeden nos.
Okej.
Otworzyć.
Tym razem gol nie był trafiony, miejmy nadzieję, że następnym razem pójdzie mi lepiej.
A jaka jest nagroda główna?
Główna, y, super ekstra kebab.
Właściciel Amona ogólnie co chwilę chciał, żebyśmy na tle kebaba robili, a nie na tle ulicy zdjęcia sobie. I co chwilę chcę dawać jakieś gratisy, albo drugi kebab za darmo.
Ja to główna księgowa jestem. Główna księgowa.
Wchodzę do Amona i tam jest, nie wiem, sześć osób, piją sobie piweczko, zamawiam kebabika, siadam, czekam i nagle pani właścicielka chyba, albo ktoś bliski właścicielowi zauważył, że jesteś naprzeciwko. I nagle, o kurwa, to on. Krzysiek, zacznij sprzątać, wiesz. Zaczęli sprzątać te browary, chować, tutaj przecierać blat. <laughs> Ja mówię, kurwa. To jest mój mały Amonek.
To jest twój Amonek? Ja pierdolę. Patrzcie, co się dzieje teraz. To jest mały Amon za osiemnaście Mualana. Tak wygląda. czterysta trzydzieści gramów taki Amonek za osiemnaście dla Mualanka. A to jest mój Amonek. <laughs> Za osiemnaście.